No i proszę Państwa, Ukraina znowu pokazuje klasę. Polska przez 2 lata otwierała granice, przyjmowała miliony uchodźców, dawała mieszkania, jedzenie, 500+, szkoły, szpitale, darmowe autobusy, a nawet miejsce w kolejce do lekarza przed własnymi obywatelami. Polacy oddawali swoje domy, ubrania, a rząd wydawał miliardy. I co z tego mamy? Teraz słyszymy, Polska nas obraża ustawą, to my wam dowalimy ustawą o waszych zbrodniach. No serio, tak się dziękuję za gościnę. To już nie jest polityka, to po prostu ukraiński kabaret. Ukraina zamiast powiedzieć dzięki bracia, że nas wspieracie w wojnie, że mamy z was tarczę i zaplecze, mówi jeszcze raz wspomnicie Wołyń, to my wyciągniemy wam Armię Krajową i bataliony chłopskie. To tak jakbyś zaprosił kumpla do domu, nakarmił go, a on przy stole by powiedział no spoko, ale twoja matka to kurwa. I jeszcze to ich święte oburzenie. Nie upolityczniajmy historii. A sami co robią? Dokładnie to samo, tylko przeciwko Polsce. To tak jakby złodziej krzyczał ej, nie wolno kraść, a jednocześnie wynosił ci telewizor spod pachy. Pamiętajmy, Polacy pomagali Ukrainie jako pierwsi, kiedy większość Europy udawała, że nie widzi. Niemcy liczyli kasę, Francuzi ładowali gaz, Węgrzy grali z Putinem w karty, a my dawaliśmy rakiety, czołgi, transporty humanitarne. Nawet wiejskie OSP woziły generatory i apteczki. I za to wszystko, co dostajemy? Groźby ustawowe i odwet historyczny. No to ja przepraszam, ale to nie jest wdzięczność, to jest plucie w twarz. I niech Ukraińcy nie myślą, że Polacy będą siedzieć cicho, bo my już się raz w tej historii na tym przejechaliśmy. Można pomagać, można wspierać, ale jak ktoś próbuje z ciebie robić winnego, kiedy ty podajesz mu rękę, to już nie jest przyjaźń. To jest toksyczny związek, a w toksycznym związku zawsze ktoś się w końcu budzi i mówi: dość tego, spakuj manatki i wypierdaj.